No siemanko, szanowanko widzowie. Kontynuacja części pierwszej Spidermana. Zdobycia wszystkich, no 100% Spidermana zdobycia. Zdobycia wszystkich zdjęć i spróbowania wszystkich skrytek Prowlera. Bez zbędnego przedłużania lećmy do pierwszej znajdźki. A jakby co, zostawcie suba! Zostawcie suba i łapeczkę w górę.
Tak jest!
<gasps> Co? To oni!
Trzaśnij jak należy.
To oni!
Jest git.
O, ja sam se zrobię
Spider-Man lubi cykać fotki.
Tak, pewnych spraw w Nowym Jorku po prostu nie sposób wyjaśnić.
Ja to pamiętam, bo widziałem o tym short, że oni dodali tego typa, wiecie, co uwielbia Spidermana i chciał w grze mieć siebie. I zrobili w pierwszej części Spidermana. I po prostu widzowie poprosili studio, żeby zrobili to samo. I dodali Milesa, <laughs> ale to fajne.
Tak, to na pewno się nada.
Wiesz, gdybym był bogaty, też bym korzystał z tego kortu. Chociaż martwiłbym się, że piłki stale zlatują mi z rakiet. Ale ich pewnie na to stać.
No w zasadzie prawda. O, jeszcze ile zostało zdjęć? Raz. Jedno zdjęcie. Nie, dwa zdjęcia, przepraszam. Dobra. Szybkiej podróży nie możemy. I pamiętajcie widzowie, żebyście zostawili subika i lajka. No to jest oczywiście kontynuacja numer 2, bo nie zmieni, po prostu ja mogę maksimum do godziny nagrywać, ale po prostu nie chcę nagrywać tak długich odcinków, bo potem po prostu mało osób to ogląda i tyle. No i to tylko chciałabym powiedzieć. Oj, oj, oj.
No halo. Aha, to.
Kiedy mój syn chodził do szkoły, pomagałem trenować jego drużynę baseballową. Na każdym meczu to rodzice bardziej szydzili z rywali niż dzieciaki.
Dobra, udajmy się do następnej lokacji. Dość daleko. Ale tu chwilę ujrzałem. No zresztą, dobra, odpuśćmy sobie te szybkie podróże. Tylko to, że to jest 6 kilometrów. Ale dobra, co z tego? Przynajmniej się trochę pobawimy. Pamiętacie odcinek z Howardem? To on był jeszcze w pierwszej części Spidermana chyba. Tak, dokładnie tak. Robiłem wszystkie. W pierwszej części miałem wszystko. Nie miałem tylko tego kostiumu. I tak go chciałem. Po prostu na wszystkich... Chwilka. Nie miałem tylko tego kostiumu. I na wszystkich filmach, gdzie on występował, to po prostu tak lubiłem ten kostium, że chciałem go w prawdziwym życiu. I jakbyście dobili do moich urodzin, czyli do 8 grudnia, za kilka tygodni, tak 230 subów, to bym bardzo był wdzięczny. Ale pamiętajcie widzowie, możliwe, że 10 lub 9 grudnia będzie odcinek z Avatar. To więc nie wiem dokładnie, czy będzie, czy nie będzie, ale takie 50%, że nie, a 50%, że tak. Czyli pół na pół.
No. Ojeju, takie to już mnie męczy mocno, takie latanie. 6000 metrów w jedną stronę, ojeju. O, tutaj byliśmy w parku rozrywki. Dokładnie to pamiętam.
Tak jest, ludzie. 77 hot dogów w 10 minut, a to były XL-ki.
Co? Ale kurde.
Robiemu się spodoba.
Przyjdźcie wszyscy. Hej,
Zdobył to właśnie Nowy Jork. Wykorzystaj wszystkie szanse na zdjęcia.
zapłaciłeś za to Ponoć ten gość macza bułki od hot dogów w soku pomidorowym przed zjedzeniem. Rozumiem, że łatwiej je wtedy przełknąć, ale sok pomidorowy? Stary, tak się nie robi.
Wszystkie misteria, wszystkie zdjęcia. Skrytki Prowlera zostały i jeszcze nierozpoznawalny cel. Kurczę, no nie wiem, widzowie, nie wiem. A tutaj mamy taki kostium. Totalna rzeź. I tutaj, ej, dwóch takich samych Spidermanów jakby się spotkało. I takie, co do kur... Takie coś właśnie. Takich samych dwóch Spidermanów. A, pamiętam to. Jeszcze jak to było, to było przez dwie misje. Blablabla.
Fajne. No to widzowie, na dzisiaj to wszystko. Chciałbym podziękować także za oglądanie i więcej kontynuacji nie będzie. I nie wiem, następny odcinek to chyba będzie z Minecrafta Survival. Dowiecie się, jeśli to nagram. Powodzenia. Miłej nocy, miłego dnia, kiedy to oglądacie.
To się na pewno przyda.
I oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. 3 łapki w górę pod tym filmem to następny film ze Spider-Man. Nie powiem wam dokładnie kiedy, ale oczywiście nie zmuszam do zostawienia subskrypcji, bo to nie o to chodzi. Po prostu mówię tak, żebyście chociaż dali tą subskrypcję.
Pewnością zaraz kogoś zabiją. Na pewno tego chcecie? Dobra.
No i to ostatnie zrobimy. No jasne, że tak. No i dobrze. To by było na tyle, widzowie.
To nowy uciekinier zatrzymany.
Nara. Miłego dnia, miłej nocy.